Witajcie! W ostatnim odcinku o mamucie na końcu odcinka wspomniałem o możliwości sklonowania tego wymarłego gatunku i przywróceniu go do życia. W komentarzach padło pytanie, czy da się sklonować dinozaura? Temat ten wydał mi się niezwykle ciekawy i postanowiłem go zgłębić. Na początku musimy odpowiedzieć sobie na kilka pytań i wyjaśnić kilka pojęć. Po pierwsze, czym jest DNA? DNA to kwas dezoksyrybonukleinowy, wielkocząsteczkowy organiczny związek chemiczny z grupy kwasów nukleinowych. Cząsteczki DNA zbudowane są z pięciowęglowego cukru dezoksyrybozy połączonego z jedną z czterech zasad azotowych, dwóch purynowych, adeniną i guaniną oraz dwóch pirymidynowych, cytozyną i tyminą. Zasady te łączą się z deoksyrybozą, tworząc deoksynukleozydy. W skład cząsteczki DNA zwykle wchodzą dwa łańcuchy, które zwijają się wokół wspólnej osi i tworzą prawoskrętną lub rzadziej lewoskrętną podwójną helisę. DNA zlokalizowane jest przede wszystkim w jądrach komórek i pełni rolę nośnika informacji genetycznej organizmów żywych. W skrócie, DNA to my. W DNA zapisane są wszystkie informacje o wszystkich organizmach żywych, a każdy organizm na naszej planecie ma swój unikalny tylko dla siebie zapis DNA. DNA warunkuje kolor oczu, wzrost, rysy twarzy, długość ogona, kolor sierści czy kolor włosów. Jednym słowem wszystko. Chcąc sklonować jakikolwiek organizm, musimy mieć jego kompletny DNA. No dobrze, ale czym właściwie jest klonowanie? Potocznie jest to proces tworzenia identycznej kopii organizmu z oryginału. Klon jest organizmem mającym identyczny lub prawie identyczny materiał genetyczny jak pierwowzór. Co ciekawe, klonami są organizmy powstałe w procesie rozmnażania wegetatywnego. Na przykład bakterie, które dzielą się na pół, następnie każda połowa regeneruje się i tym sposobem mamy dwa identyczne organizmy, czyli klony. Sadownicy często sadzą na polach sadzonki uzyskane z jednej podzielonej fizycznie rośliny. W takiej sytuacji może się okazać, że cały sad to dziesiątki klonów jednej rośliny. Obecnie opracowywanych jest kilka metod klonowania różnych gatunków roślin i zwierząt. W przypadku zwierząt zazwyczaj stosuje się technikę polegającą na przeniesieniu jądra komórki pobranej z klonowanego osobnika do komórki jajowej pozbawionej jądra. Proces ten tworzy funkcjonalną zygotę. Zygota taka może rozwinąć się w żywego osobnika będącego klonem swojego pierwowzoru. Dawca komórki jajowej z reguły pochodzi z tego samego gatunku. Transfer jądra do komórki jajowej innego gatunku rzadko jest skuteczny. Klony otrzymane w procesie transferu jądrowego nie są w 100% genetycznie identyczne z dawcami. W trakcie tego procesu wymienia się bowiem tylko materiał genetyczny zawarty w jądrze komórkowym, pozostawiając DNA mitochondrialne biorcy. Mitochondrialny DNA ma jednak minimalny wkład w dziedziczenie cech genetycznych.
Dowiedzieliśmy się, czym jest DNA, na czym polega klonowanie oraz jak przebiega. Mając taką wiedzę, odpowiedzmy sobie na pytanie, czy jest możliwe sklonowanie dinozaurów? Czy scenariusz z Parku Jurajskiego może się sprawdzić, a my w przyszłości będziemy odwiedzać ogrody zoologiczne pełne dinozaurów? W filmie Park Jurajski dinozaury zostały sklonowane z DNA, które przetrwało do dziś. Skąd wziąć takie DNA? 65 milionów lat temu komar ukąsił gada, napił się jego krwi, a potem wpadł do żywicy drzewa, która uległa przemianie w bursztyn i tak przez miliony lat DNA dinozaurów czekał zakonserwowany w żołądku komara na swojego odkrywcę. Naukowcy wydobyli insekta z bursztynu, wyciągnęli materiał genetyczny dinozaura z jego żołądka i z tak pozyskanego DNA sklonowali dinozaury. I tu pojawia się pierwszy problem. Przede wszystkim bursztyn powstaje w temperaturze umiarkowanej, która sprzyja rozkładowi materii organicznej. Ponadto bursztyn jest porowaty i przepuszcza powietrze. Zawarty w nim tlen jeszcze przyspiesza rozkład DNA. W rezultacie zalane żywicą DNA rozpada się na coraz drobniejsze kawałki, z których nie sposób jest odtworzyć genomu wymarłego stworzenia. Co więcej, krew jest pokarmem komarów. Po napiciu się krwi trafia ona do żołądka insekta, gdzie prawie natychmiast rozpoczyna się jej trawienie, co również mocno utrudnia zachowanie DNA w całości tak, by mogło być odczytane. Jeśli nie z bursztynu, to może z tkanek. Warunkiem uzyskania DNA z tkanek jest ich zachowanie w dobrym stanie. Najlepiej poprzez zamrożenie w lodzie czy wiecznej zmarzlinie, co zdarza się na przykład w przypadku odnajdywanych w świetnym stanie mamutów. Tylko że dinozaury zamieszkiwały głównie rejony o ciepłym klimacie, gdzie rozkład ciała po śmierci następuje błyskawicznie. Tak więc dobrze zachowane tkanki dinozaurów są praktycznie niemożliwe do odnalezienia. Ponadto czas działa bezlitośnie. Wraz z jego upływem materia organiczna rozpada się. Po zamrożeniu czy wysuszeniu też się rozpada, tylko proces ten postępuje o wiele wolniej. Z informacji, które odnalazłem, wynika, że najstarsze DNA udało się wyizolować z lodu sprzed 400-850 tysięcy lat. Dinozaury wymarły 65 milionów lat temu. Wydaje się, że stanowi to barierę nie do pokonania. Po dotychczasowych rozważaniach możemy śmiało stwierdzić, że sklonowanie dinozaurów i przywrócenie ich do życia może być praktycznie niemożliwe. Ale żeby wyczerpać temat, załóżmy jednak, że jakimś cudem to się udało i dysponujemy kompletnym genomem tyranozaura, na którego bazie stworzymy sztuczne jądro komórkowe i umieścimy je w... No właśnie, w czym? Na początku naszych rozważań opisaliśmy pokrótce, na czym polega klonowanie. Mając kompletne DNA T-Rexa, musimy umieścić go w pozbawionej własnego jądra komórce jajowej żyjącego obecnie zwierzęcia, które następnie złoży takie jajo, wysiedzi je i co dalej? Na Ziemi nie ma dziś żadnych stworzeń podobnych do dinozaurów. Najbliżej spokrewnione z nimi są dziś żyjące ptaki. Można by na przykład zapłodnioną komórkę z DNA T-Rexa zaimplementować w organizmie kury, ale tak naprawdę żaden dzisiejszy ptak wielkością nie może równać się z ogromnym T-Rexem.
Największym dziś okazem pozostaje struś, który i tak nie przypomina nawet nogi T-Rexa. Dla sklonowanego dinozaura nie mamy więc żadnej sensownej kandydatki na matkę zastępczą. Może w przyszłości rozwój nauki pozwoli nam stworzyć jajo w sposób sztuczny, a potem umieścić je w jakimś inkubatorze, ale tego nadal nie potrafimy i nie wiadomo, czy kiedykolwiek będzie to możliwe. Poza tym pozostaje jeszcze moralny aspekt klonowania. Czy powinniśmy to robić? Gdzie powinny żyć sklonowane dinozaury? Na wolności? W zoo? 65 milionów lat temu, kiedy żyły, świat wyglądał zupełnie inaczej. Skoro wymarły, to może tak miało być. Ich czas już przeminął i nie powinny wracać. A co wy sądzicie? Czy powinniśmy próbować klonować dinozaury? A może powinniśmy przywrócić do życia tylko gatunki wymarłe stosunkowo niedawno, jak na przykład mamut? W tym odcinku to już wszystko. Pozostaw łapkę w górę, jeśli Ci się podobało, oraz zasubskrybuj kanał w oczekiwaniu na kolejne odcinki. Cześć!